Siema, tu Kondzio. <clears throat> Dzisiaj sobie zrobimy rozwiązanie konkursu. Wiem, miało być w poniedziałek, ale jest teraz. Mam 4 miejsca, zrobiłem 4. Dałem nowe karty, żeby było lepiej.
Jeszcze zrobię coś
Dobra, idziemy.
A nie!
Stąd nic nie widać.
A coś tam grzebali.
Zacznijmy od czwartego. Czwarte miejsce zyskuje.
Takie zdjęcie zrobiła Shannon.
Czwarte miejsce mam.
Myślałam, że to Rydian, bo o tych dzikich nie miałam przecież nawet pojęcia.
Już, bo nie mogę. Czwarte miejsce ma Mr. Kuba Kolekcjoner. Brawo, wygrywasz takie karty.
Nie, wy tu zostaniecie. Idziemy z wami. Nie, zostaniecie w domu.
Top Mistrz, Robak, Frankowski, Słowik i Mielcarz, ale kody, nie? Trzecie miejsce, trzecie, trzecie, trzecie. Trzecie miejsce ma... Trzecie miejsce ma Hala Madrid. Brawo, wygrywasz takie ma.
Shannon ma aparat.
Takie kody. Messi, Neymar, Xavi, Saviola i Foster. Drugie miejsce będzie miał tak. Drugie miejsce ma Michu HD.
Na szóstej.
Wygrywasz takie kody. Pepe Reina, Jakobsen, Bueno, Mandanda i Proto. A pierwsze miejsce ma, pomieszamy, pomieszamy, ma, kto ma pierwsze miejsce? Kto ma, kto? Pierwsze miejsce ma Wielki Szukacz! Uhu, brawo! I tak masz Ronaldo, takie Courtois, Hamsik, ten i ten. Dobra, na dzisiaj to tyle. Cześć, nara, pa.